Stalin wierzył, że lekarze chcą go zabić. Na początku roku 1953 ZSRR ogarnęła nowa fala terroru. NKWD aresztowało kilkudziesięciu lekarzy, wielu z nich Żydów, oskarżając o spisek i próbę zamordowania przywódców Kremla. Propaganda nazwała to spiskiem lekarzy. W gazetach pisano, że medycy celowo stawiali fałszywe diagnozy, by osłabić partię. Atmosfera paniki rosła. Stalin planował kolejne czystki, tym razem wśród inteligencji. Ale wydarzyło się coś, czego nie przewidział. W marcu sam Stalin dostał udaru. Ci sami lekarze, których kazał zamknąć, mieli ratować jego życie. Nie zdążyli. Kilka dni po jego śmierci sprawę natychmiast zamknięto. Oskarżenia uznano za fałszywe, więźniów wypuszczono. Do dziś wielu historyków uważa, że to paranoja Stalina, a nie spisek, była ostatnim aktem jego rządów.